Szczęść Boże! Witam w programie Kościół w Dialogu. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, jak czytać Biblię. W studiu witam księdza Ryszarda Nowaka. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Chciałbym z księdzem porozmawiać, szczególnie mając na uwadze tych telewidzów, którzy styczność ze Słowem Bożym mają zazwyczaj podczas Eucharystii. Może tylko w niedzielę, może czasem częściej, ale raczej na pewno nie praktykują takiego osobistego czytania Słowa Bożego. Stawiam taki cel nam, żeby poprzez tą rozmowę zachęcić telewidzów, żeby jednak wzięli Pismo Święte i zmierzyli się z nim. Jakie argumenty należałoby podjąć, żeby no właśnie ludzi zaprosić, żeby wzięli Słowo Boże do ręki?
Święty Hieronim, który przetłumaczył Pismo Święte na łacinę po raz pierwszy, powiedział takie zdanie: ignorantia scripturarum, ignorantia Christi jest, czyli nieznajomość Pisma jest nieznajomością Chrystusa. Czyli jeśli chcę wierzyć w Boga i wierzyć Bogu, to muszę wiedzieć, czego On ode mnie chce. Czy muszę Go poznać i Jego zamysł dla mojego życia, dla świata. I tego się właściwie nie da zrobić poza Bożym Słowem. Przy czym Słowo Boże, Biblia, to jest księga, która zawiera wszystkie prawdy konieczne i wystarczające dla naszego zbawienia. To nie znaczy, że to są wszystkie, wszystkie konieczne i wystarczające. Zatem można powiedzieć, to jest to swoiste minimum, które powinniśmy znać. Jeśli mówimy, jestem chrześcijaninem, wierzę w Boga, no to to słowo, które stało się ciałem, jeśli ma się stać ciałem we mnie, też zaakceptowanym, to ja muszę po prostu poznać, żeby wedle tego słowa żyć. I oczywiście, że jeżeli ja sporadycznie słyszę, Kościół tak ułożył czytania na przykład, że one są pewno lectio continua, że my czytamy jakby po kolei na przykład Ewangelię czy daną księgę, ale powiem, czytamy ją zazwyczaj w takim układzie, że w tygodniu jest pewien rytm i w niedzielę inny rytm, one się z sobą jakoś tam łączą, chociaż nawet czytając pełny cykl czytań, nie czytamy całej Biblii. Najważniejsze treści tak i zdecydowaną większość, ale nie wszystkie. Natomiast wydaje mi się, że, znaczy nie wydaje mi się, wiem o tym, bo to wraca mi z informacji zwrotnych od wielu ludzi, że czytając Słowo Boże życie się porządkuje, ale warto to czynić wtedy w taki sposób, że czyta się daną księgę w całości.
Od początku do końca. Ja zwykle mówię, że warto sięgnąć najpierw do wstępów. Jeśli jest Biblia tak wydana, że jest pewien komentarz wstępny do całej księgi, to warto go przeczytać. Pan pokazuje pewien kontekst, pewien zamysł redaktora, bo to najczęściej są redakcje, a nie listy autorskie. W związku z tym y, warto to poznać, bo to daje pewien jakby klucz czytania tej księgi, jakie są treści istotne, gdzie jest akcent. I czytając, można po kolei, fragment za fragmentem, jestem w stanie jakby przejść tę drogę, ale odnosić to do swojego życia powinienem. Czyli to, to nie chodzi o przeczytanie, tak jak się czyta książkę, bo można zdobyć wiedzę na temat, ale tak naprawdę chodzi o to, że jeżeli Biblia jest Słowem Bożym, jest słowem zapraszającym do dialogu, no to jest to wypowiedź, która ma mnie sprowokować. I to słowo, ono się ma osadzić w moich realiach życia. Czyli jeśli ja czytam słowo, to powinien stawiać sobie pytanie, co tu jest ciekawego dla mnie, co mnie inspiruje, co mnie prowokuje, co mnie zastanawia, co mnie intryguje.
Czy to jest ta metoda? Bo mam ta, taką obawę, że nasi telewidzowie będą mieli dobre intencje, ale się zniechęcą. Jaką metodę zaproponować, żeby czytelnik Słowa Bożego miał to proste narzędzie do pracy, żeby to po jednym, po drugim podejściu się faktycznie nie zniechęcić?
W domu mnie nauczono szacunku do księgi. Myśmy, kiedy czytaliśmy książki w domu, to zawsze była opakowana dodatkowo w jakąś gazetę czy jakiś papier, żeby nigdy się po książce nie pisało, trzeba było, nie wywijało się książki. Biblia była pierwszą księgą, którą, po której ja zacząłem pisać ołówkiem. Mam taki swój egzemplarz, gdzie kilka tam, ale ten pierwszy też mam, który zrobiłem, że czytałem z całym systemem jakby podkreśleń, znaków zapytania czy wykrzykników. Ktoś mi powiedział, że są takie możliwości i powiem, to było przełamanie, ale jakby ja jestem wzrokowcem, więc jak mam swoją Biblię w ręce, to jestem w stanie w miarę szybko znaleźć odpowiednie dla mnie potrzebne fragmenty. I to jest o tyle dobra metoda, że ona jakby zmusza do, do pewnego zajęcia się racjonalnego tekstem, że się nie odpływa tak szybko. Jeżeli wyznaczam sobie rytm, na przykład rozdział dziennie, może być krótszy fragment, ale to ja decyduję. Jeśli wyznaczam sobie, że jest to rozdział, biorę ołówek do ręki, swój egzemplarz pisma i czytam właśnie z takim nastawieniem, że powinienem znaleźć tu jakieś słowo dla siebie. Modlę się wcześniej, Duchu Święty, prowadź. Zakładam, że tak to wszystko jest w wierze, że Bóg chce do mnie przemawiać, więc ja chcę słuchać.
No to czytam i podkreślam. I czytam dalej, znowuż coś podkreślę, coś mnie zastanowi, jedno zdanie, słowo.
Ale mówił ksiądz wykrzykniki, znaki zapytania.
To później przychodzi. To mogę równolegle, bo mogę czegoś nie rozumieć, no to wtedy sobie robię znak zapytania, potem przemyślę, poczytam, zapytam, to się dowiem. Jeśli coś mnie mocno jakoś trafia, uderza, że to bym chciał zastosować w życiu, to mogę sobie jakąś strzałkę zrobić. Nie? Jeśli coś, powiedzmy, to słowo mówię, o, to mnie trzepło, no to sobie wykrzyknik zrobię. Ale to już można powiedzieć, to już jest jakby drugorzędna rzecz kolejnego komentarza czytania. Natomiast w pierwszym czytaniu czytać i podkreślać coś, co spodobało mi się takie sformułowanie, to je podkreślam, nie? To mnie zaintrygowało, podkreślę. Skończę ten rozdział i wracam. Może być tak, że ktoś przeczyta i nic nie podkreśli. No to wtedy drugi raz. Jeśli za drugim razem też nie podkreśli, za trzecim na pewno podkreśli, będzie, będzie chciał przeczytać czwarty raz. Ale no tak to jest, ta nasza natura. Ale jak już podkreślę, to wtedy patrzę na te podkreślenie, stawiam sobie pytanie, dlaczego to podkreśliłem? Czemu dzisiaj na to zwróciłem uwagę? Z czym mi się to kojarzy? Co mi pamięć wydobywa? I gdzieś tam pulsują różne myśli w głowie. I to będą na pewno myśli, które dotyczą mojego życia. One będą związane z tym, co ja przeżyłem, z moimi przemyśleniami, skojarzeniami z różnymi wydarzeniami, które są. I mogę powiedzieć, to mi da jakąś treść, która z jednej strony może mnie ucieszyć, bo potwierdzi, że o, coś dobrego się stało i tu jest to potwierdzenie, że tak to powinno było być. Albo mnie to słowo no, przemieli i powie, słuchaj człowieku, żyjesz inaczej, a ma być tak, jak mówi Bóg. No to wyciągnij wnioski. I te wnioski, ta puenta, którą, no Panie Boże, ratuj, pomóż, albo dziękuję Ci, super, że tak dalej, dalej tak niech będzie, to właściwie jest już finał tej modlitwy. Czytanie słowa, które jest słowem żywym, tak jak mówi autor listu do Hebrajczyków, skutecznym, ostrzejszym niż wszelki miecz obosieczny, zdolny rozsądzić myśli, pragnienia serca, przenikające do szpiku stawu, kości. To słowo, które jest słowem bardzo żywym. Izraelici mieli takie pojęcie dabar Jahwe. Czy to jest słowo, które, które jest słowem stwarzającym. Bóg wypowiedział się, Bóg, Bóg rzekł i stało się. To słowo wypowiedziane raz na zawsze, czytane dzisiaj przeze mnie jest wypowiadanym do mnie. Bóg jest ponad czasem, więc mówi dzisiaj do mnie w sposób stwórczy, czyli jeśli ja wchodzę w kontakt, w relację z tym słowem, to to słowo nasącza mnie. Myślę, że to jest tak, tego doświadczam w swoim życiu, że, że wiele tych treści one potem pozostaje. Czasami po zaskoczeniu gdzieś tam jestem w jakiejś sytuacji, często konfesjonał jest takim momentem, ktoś przynosi mi taki obraz boleści, że ja nie wiem, jak mu właściwie poradzić, nie wiem, co mu powiedzieć tak naprawdę, nie?
I przychodzi mi myśl, jakiś fragment słowa, który aż sam jestem zdumiony, że go pamiętam. Wiem, że jest to Słowo Boże, ale aż zdziwiony jestem, że a pamięć wydobywa. Z pustego Salomon nie naleje, z racji, że mam to przeczytane, że oczywiście jakieś tam studia, to inne, ale to powiedziałbym, to jest na zasadzie, że się odbyło to studia, ale ważniejsze jest dla mnie to czytanie, które rzeczywiście jest przetrawione na modlitwie. W tych regułach, które poznałem, czytając słowo czy studiując. Ja widzę, jaki to ma wpływ realny na moje życie, na moją posługę, na mój kontakt z innym człowiekiem, także ja powiem, jakoś sobie nie wyobrażam, żebym codziennie nie miał kontaktu ze Słowem Bożym. Nie zawsze jest to tak, że mi się udaje taki spokojny, dłuższy jakiś tam czas, kilkadziesiąt minut posiedzieć przy Słowie Bożym, ale, ale właściwie no, nie zdarza mi się nie mieć kontaktu ze Słowem, to też wynika z posługi w tej chwili, chociażby na tej zasadzie, ale, ale powiem, najlepsze są chwile wtedy, kiedy rzeczywiście ja mogę w ciszy sobie siąść, przeczytać i te pytania stawiam i powiem, no to już któryś z kolei razy, już nie pamiętam ile razy, kilka jest takich egzemplarzy pisma pokreślonych przeze mnie. Co jakiś czas kupuję nowe, żeby było świeże rozdanie. <laughs> I powiem, no rzeczywiście jest ciągle nowe, ciągle świeże, bo kontekst mojego życia się zmienia, więc jakby to słowo w innym jakby aspekcie inaczej rzuca światło na, na to moje życie.
Podzielę się z księdzem jednym moim doświadczeniem. Na jednej z rekolekcji kapłan prowadzący mówił, że jak zaczynasz się modlić i otworzysz Pismo Święte, to zrób to w taki sposób, jakbyś się fizycznie spotykał z Panem Jezusem, faktycznie żywym. On taki jest. Wymyśl sobie swój gest, swoją praktykę, że to jest spotkanie, a nie otwarcie zwykłej książki. No i długo zastanawiałem się, jak to zrobić. Podpatrywałem innych w kaplicy. Ktoś tam przykładał pismo do serca, ktoś tam
Ściągał buty.
ściągał buty dłużej, modlił się, zanim otwarł Księgę Pisma Świętego i to wszystko nie były moje gesty. I przypomniałem sobie jeden mój ludzki gest. Jak przyjeżdżam do mamy, to na przywitanie i na pożegnanie całuję ją. Taki miłosny pocałunek matczyno-synowski. I to doświadczenie przeniosłem na otwarcie Księgi Pisma Świętego. Jest wpierw pocałunek, tak jak całuję Pana Boga, na, na spotkanie, na przywitanie. I to już dosyć długo we mnie jest i jest to no, no, no żywe, nie jest pusty gest.
Czy myślę, że to jest ważne, że nie jest to pusty gest? Jest identyfikowalny, że nam się łatwiej skupić, skoncentrować, bo przez powtarzalność, można powiedzieć, rozpoczyna się to wyjątkowe spotkanie, bo tylko takie spotkanie i tylko w takich okolicznościach ono się dokonuje, chociaż w analogii do tego bardzo bliskiego sercem spotkania, jak najbardziej.
Gdyby jeszcze naszym telewizjom podpowiedzieć, mówił ksiądz codziennie, ale ile czasu poświęcić?
Ha, raz dziennie, tak? Każdy zna swój kontekst życia. Ja myślę, że to jest tak. Kiedyś czytałem taką książkę Kwadrans Szczerości. To ojciec Józef Augustyn opisywał metodę takiej modlitwy, rachunek ignacjański, rachunek sumienia. I tam pięć elementów i mówi, że to jest kwadrans, tyle trzeba poświęcić. Tak sobie pomyślałem wtedy, że no to jest jakiś początek, to jest jakaś miara. Jeśli ktoś jest w stanie piętnaście minut poświęcić dla Pana Jezusa, to dobrze, chociaż warto rozpocząć od pięciu. Jeżeli ktoś jest w stanie pięć minut posiedzieć nad słowem, z czego trzy poczyta, a dwie posiedzi nad tym słowem, żeby proporcje jakieś były. Jeśli może dać pięć, niech da pięć, ale niech da codziennie te pięć. Jeśli może dać dziesięć, to dobrze. Jeżeli go stać na piętnaście, wtedy rzeczywiście ta myśl jest bardziej, że tak powiem, w stanie przeniknąć głębiej. Dzisiaj nie jest problemem siedzieć na modlitwie. Powiedziałbym, to jeszcze, to jeszcze nie jest problem tak naprawdę, ale, ale siąść i zatrzymać się, żeby usiąść z Jezusem. To jest najtrudniejsze, żeby, to znaczy, bo to jest tak, że my siadamy, tylko że myśli biegną dalej albo są jeszcze daleko z tyłu. I, i zatrzymać się i tu i teraz, to jest, to jest najtrudniejsze. To zajmuje najwięcej na początku czasu na, na modlitwie, żeby się zatrzymać. Jakby to wprowadzenie w modlitwę, ten, ten taki, ta gra wstępna, ona jest najtrudniejsza na początku. Potem, kiedy ten język jest na tyle właśnie już skodyfikowany, powiemy, określony, wiemy, to łatwiej nam się koncentrować. Jeśli jest to codzienne, z każdym dniem będzie nam łatwiej się koncentrować, bo będzie to pewnego rodzaju praktyka. Natomiast jeżeli jest od czasu do czasu, to będzie nam trudniej się na początku skoncentrować i znaczną część tej modlitwy będziemy walczyli o to, żeby się skupić. I ktoś powie, no to po co, nie? Powiem, no jeżeli zakładam, że daję Panu Jezusowi kwadrans w ciągu dnia, no to mogę powiedzieć, tyle mu daję. Jeśli ja nie mam żadnego produktu tego czasu, bo no, wiem, że zacząłem i skończyłem, a w środku walczyłem, żeby się skupić i nie zdążyłem już nic więcej zrobić. Mogę powiedzieć, no zmarnowałem piętnaście minut. Ale moja intencja oddania tego czasu Panu Jezusowi to jest, można powiedzieć, najbardziej sensowne zmarnowane piętnaście minut w tym dniu. Ile się modlić? <laughs> Nie wiem, warto dążyć do pewnego celu. Jeżeli mm, taką ofiarą dla Boga jest dziesięcina, dziesiąta część plonów, no nie należy do nas, należy do Pana Boga, tak biblijnie, to gdyby dać dziesiątą część doby, o, dwie czterdzieści to jest dużo, nie?
Ale to jest kierunek. Ale jeśli na przykład ktoś ma praktykę, że rano się trochę pomodli, potem gdzieś w ciągu dnia w różnych momentach myśli biegną, idzie na Eucharystię, wcześniej ma ten kwadrans, coś, tego wcale nie ma mało, jeśli taką praktykę ma. Natomiast no, uważam, że jeden procent to już by musiało być, tak? Czy te dwadzieścia cztery minuty byłaby to jakaś szansa, jako punkt odniesienia oczywiście. <laughs> Ale zacząć od pięciu minut, może kwadransa.
Chciałem jeszcze na koniec zapytać, bo nasze ludzkie myślenie jest nastawione na efekt. W pracy pieniądze, sportowiec chce mieć dobry wynik sportowy właśnie. Czy tutaj też myślenie w kategoriach efektu jest właściwe?
W jakimś stopniu tak. Żeby to nie było gadał dziad do obrazu, obraza nie razu, prawda? Ale powiem, y, moje doświadczenie osobiste i doświadczenie ludzi, z którymi rozmawiam, spotykam się, którzy w taki sposób do Bożego Słowa podchodzą, jest takie, że ten efekt następuje. Może nie zawsze tu i teraz w tym momencie, ale efekt następuje. I to jest często efekt taki, że na początku jakby mniej widać, a potem następuje swoista synergia, gdzie to się wszystko zaczyna nakręcać i ten wzrost jakby i te efekty, które spodziewa, których się spodziewamy, rzeczywiście przychodzą, czasami w sposób nawet spektakularny. Także to tak. Natomiast z drugiej strony no jest to taka dziedzina, doświadczenie Boga, to jest taka dziedzina, w której można powiedzieć, nie chodzi o słowo efekt w znaczeniu sukces. Ewangelia, w Ewangelii nie znajdziemy słowa sukces w znaczeniu zdobywania efektów. Bardziej chodzi o wierność. Pamiętam, <laughs> czytałem kiedyś taką historyjkę, takie opowiadanie, jak do mistrza modlitwy jakiegoś tam mnicha przychodzi adept życia duchowego, mówi: mistrzu, naucz mnie modlić się. On mówi: dobrze, weź, tam jest kosz, idź do rzeki, przynieś wodę. Nie? No i wiadomo, cały dzień, nie wracaj, dopóki nie, nie... No więc wieczorem wrócił. No nie, nic, co przy, wziąłem, przylatuje ta woda. A mówi, wiesz, bo w modlitwie nie chodzi o to, żeby kosz był pełny, tylko żeby był zawsze mokry. I może tu jest jakby puenta dla, dla tej, no, tej wypowiedzi.
Po tym wprowadzeniu, po tej refleksji, jak czytać Pismo Święte, jak się nim modlić, pomódlmy się za naszych telewidzów, by mieli to pragnienie i poszli za tym pragnieniem, żeby chciało się nam wszystkim systematycznie sięgać po Słowo Boże.
Dobry Panie Boże, czytamy w Twoim Księdze Życia, że na początku było Słowo.
Tak, Panie Jezu, Ty jesteś dobry.
I to Słowo było u Boga. Ono jest słowem stworzenia. Tak jak na początku Księgi Rodzaju Twoje Słowo powołało istnienie świata, tak to Słowo, które stało się ciałem, dało mądrość, pokazało, jak żyć w mądrości tego Słowa.
Panie, prosimy Cię o to, żeby to żywe słowo, które wypowiadasz nieustannie tu i teraz do nas, chociaż zostało raz na zawsze spisane, ale ciągle jest na nowy sposób przez nas odczytywane, żeby wydawało plon obfity, żeby zostawiało w sercach trwały ślad, żeby uspokajało to serce, żeby ukierunkowało życie.
Jezus, się swoje słowo w nas.
Niech się wszystko dzieje, Panie, wedle Twojego słowa.
Idź i dotykaj.
Chcemy tak jak Samuel powiedzieć, mów Panie, bo sługa Twój słucha.
Niech moc Twojego słowa będzie w nas sami.
Chcemy jak Maryja powiedzieć, niech mi się stanie według Twojego słowa. I, i być może tak to będzie, że błogosławione owoce tego słowa będziemy widzieli tu i teraz. Niech tak się stanie. Amen.
Dziękuję za modlitwę, za rozmowę z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.